Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Autonomis. Ja mam na imię Arek. Dzisiaj mam dla Was informację, która dotyczy najnowszych lamp typu LED, które dość często oślepiają mnie podczas jazdy. I ta, można powiedzieć, niedogodność pojawia się coraz częściej, ponieważ te światła już są dość mocno popularne, większość producentów je stosuje. Natomiast wynikają z nich również problemy, które dotyczą innych uczestników drogi. Dlatego chcę poruszyć ten temat w tym materiale oraz powiedzieć, jak sobie jestem w stanie radzić w niektórych przypadkach, gdy te światła mnie oślepiają. Zapraszam do materiału. Adaptacyjne światła drogowe to technologia, która jest już z nami ponad 10 lat i ta technologia jest rozwijana dość prężnie, ponieważ 10 lat temu te światła pełniły funkcję tylko i wyłącznie zmiany świateł z mijania na drogowe i za tą funkcję, można powiedzieć, była odpowiedzialna od samego początku kamera, która jest zainstalowana, wydaje mi się, że we wszystkich samochodach na szybie czołowej i w miejscu środkowym szyby, tak aby była jak najwyżej pojazdu i w momencie, gdy samochód z przeciwka się zbliża, to najpierw kamera zobaczyła oświetlenie, które jest widoczne i jak najszybciej wysterowała lampy tak, aby się zmieniły z drogowych na mijania, zanim jeszcze zobaczy te lampy kierowca jadący z przeciwka. I w pierwszych tak jakby generacjach tej technologii w lampach się zmieniały przysłony i ta przysłona w momencie, gdy została wysterowana przez kamerę, automatycznie się obniżała, tak aby nie oślepiać kierowcy z przeciwka. Z biegiem lat, na początku, może jeszcze Wam powiem, ta technologia moim zdaniem chodziła dość słabo. Miałem raz sytuację, w której o mało bym nie potrącił pieszego, jadąc A-klasą. Samochód z przeciwka mnie minął i zanim mi się światła zmieniły na drogowe, to z przystanku wybiegł pieszy i kątem oka go zobaczyłem, zdążyłem szybko zmienić światła i mocno agresywnie musiałem hamować, ponieważ ta zmiana była zbyt wolna i zwłaszcza kiedy mijamy samochód z przeciwka, ten moment, w którym można powiedzieć jesteśmy częściowo oślepieni, to te światła się powinny jak najszybciej zmienić, a one się zmieniały dość powolnie. Dlatego kiedy ten system był rozwijany, ta technologia również, jeśli chodzi o oprogramowanie, była poprawiana. Dlatego z biegiem czasu te lampy naprawdę dużo szybciej zaczynały reagować. Co prawda, kiedy pojawiło się oświetlenie typu LED, no to już tutaj się, można powiedzieć, gra została wprowadzona na inny poziom, bo tutaj wszystko działa na dużo, dużo innej bardziej zaawansowanej technologii i te lampy w zależności od oświetlenia mogą nam w jednym miejscu się rozjaśniać, mogą się LEDy wyłączać, włączać i działa to naprawdę bardzo ciekawie z punktu widzenia kierowcy, który jedzie w tym samochodzie, natomiast z punktu widzenia osób, które jadą z przodu, nie zawsze jest to interesujący widok, ponieważ często się zdarza, że jednak te światła oślepiają kierowcę jadącego z przeciwka lub jadącego z przodu. Dlaczego tak się dzieje? Kiedy jedziemy i samochód wyjeżdża zza wzniesienia, to kamera, zanim zobaczy światła, to kierowca z przeciwka już widzi nasze lampy drogowe i one w tym momencie go oślepiają. Zwłaszcza problem pojawia się dla kierowców ciężarówek, gdzie fotel kierowcy jest dość wysoko powyżej pasa drogi i wydaje mi się, że oni najbardziej cierpią w momencie, gdy te lampy jeszcze się nie zdążą zmienić, bo strumień światła jest naprawdę mocny w porównaniu do poprzednich technologii oświetlenia, zdecydowanie bardziej oślepiają. I kiedy dopiero kamera zobaczy oświetlenie, jak samochód wyjedzie zza wzniesienia, to dopiero wtedy zmieni światła drogowe na mijania. Więc jest to jeden z, można powiedzieć, przypadków, w których kierowcy z naprzeciwka są oślepiani. Kolejnym przypadkiem jest, kiedy na przykład jadę swoim trafikiem i z tyłu jedzie samochód z oświetleniem typu LED. Dość często mi się zdarza, że w lewym lusterku strumień światła jest tak kierowany, że odbija mi się w lewym lusterku i mnie oślepia. I ta wiązka jest zdecydowanie silniejsza niż powinna być, ponieważ doświetla ona tak jakby kierowcy jadącemu z tyłu otoczenie z boku mojego samochodu. I dzieje się tak, no już wiele razy miałem taką sytuację w różnych markach. Później, gdy samochód mnie na przykład wyprzedzał, to naprawdę nie ma znaczenia. Były to i Lexusy, BMW, różne marki, więc jest to tak naprawdę problem, który się wydaje mi się, że pojawia się również często w przypadku, gdy na przykład samochody są po kolizji, nie są kalibrowane te podzespoły, czy to kamera, czy lampy i wtedy ten problem na pewno będzie się pojawiał. Natomiast jest to również problem związany z samą tolerancją tego oprogramowania, ponieważ kiedy jadę tym samochodem przykładowo, działa to tak, że w momencie, gdy jedzie samochód z przodu przede mną, to tylne jego światła pozycyjne są tak jakby granicznymi miejscami, w których kamera wyłapuje samochód. Jest oczywiście jakaś tolerancja, ponieważ sam LED w momencie, gdy jest wyłączony, to on ma tak jakby pewien kwadracik, prostokąt, który oświetla i ten prostokącik zostanie wyłączony, kiedy ten LED zgaśnie. Więc kiedy kamera widzi moją przykładowo lewe światło pozycyjne tylne, to w tym miejscu widzi wartość graniczną i do tego miejsca wyłącza LEDy tak, że jest, można powiedzieć, kwadrat wycięty z oświetlenia i tym kwadratem jest samochód, który jedzie z przodu. Więc jeśli lewy LED oświetlający tak jakby boczne otoczenie dookoła drogi, no jest tam kilka LEDów, bo nie jest on oczywiście jeden, to jego tak jakby pozycja jest bardzo blisko karoserii samochodu i wtedy ta wiązka światła strzela prosto w lusterko. Dlatego podczas jazdy, jeśli widzę, że mnie oślepia samochód przez lewe boczne lusterko, to po prostu zmieniam delikatnie tor jazdy tak, aby moje tylne lewe światło weszło w kolejny blok, ponieważ kamera tak jakby ma podzieloną swoją wizję, obraz na bloki i w momencie, gdy moje tylne lewe światło pozycyjne wejdzie w kolejny blok, to ona wyłączy któryś z LEDów, tak aby ten LED po prostu nie oślepiał mnie, natomiast jego tak jakby zakres, w którym on świeci, jest większy, dlatego wtedy w to moje lusterko nie pada promień światła. Więc jest to jeden ze sposobów, które najczęściej skutkują w przypadku, gdy jedzie samochód za mną i mnie oślepia. Światła, o których mowa, możemy jeszcze podzielić na różne typy, ponieważ w zależności od producenta możemy spotkać mniej lub bardziej zaawansowane matryce i w niektórych będziemy mieli więcej lub mniej LEDów. Dlatego im więcej LEDów, tym te wiązki światła są drobniejsze i kiedy zmieniam swój tor jazdy, to ten, można powiedzieć, prostokącik, który się wyłączy tego strumienia światła, będzie mniejszy. Zresztą pokażę Wam również na bramie, jak wyglądają poszczególne LEDy, gdy się załączają. To są takie malutkie prostokąciki. W momencie, gdy odpalamy samochód, jest test wszystkich LEDów i one się rozjeżdżają i sterownik testuje, czy wszystkie LEDy działają prawidłowo pod względem napięcia. Dlatego kiedy zmieniam ten swój, można powiedzieć, styl jazdy i troszeczkę skręcam w lewo, kiedy mnie samochód oślepia z tyłu, to ten strumień może się tak jakby wyłączyć mniejszy lub większy, bo jeśli jest mniej LEDów, to jednak ten prostokąt jest większy. Jadąc na przykład A-klasą W177, tam jest mniej LEDów i automatycznie podczas jazdy widać, jak jeden taki dość większy strumień światła się wyłącza, kiedy dojeżdżam do samochodu lub samochód z przeciwka mnie mija. Natomiast jadąc tym autem, Jest dużo trudniej zobaczyć tą różnicę, ponieważ te wiązki światła są dużo mniejsze i kiedy samochód jedzie z przeciwka, to naprawdę czasami trzeba się dobrze przyglądać, żeby zobaczyć, w którym miejscu on doświetla, bo różnica jest tak niewielka, że zaraz za samochodem jest w stanie automatycznie te LEDy uruchamiać lub wyłączać. Dlatego naprawdę dużo bardziej precyzyjnie te światła są wysterowywane, zwłaszcza w tych najwyższych modelach. Dlatego pokażę Wam również w tak jakby zwolnionym tempie, kiedy i jak te LEDy się uruchamiają, żebyście widzieli, jak ta technologia się zachowuje w zależności od tego, ile mamy LEDów. One tak naprawdę głównie mają za zadanie sterować doświetlaniem powyżej tak jakby poziomu świateł mijania, natomiast one również zwiększają intensywność oświetlenia w momencie, gdy doświetlają nam pobocze i te dolne tak jakby LEDy, można powiedzieć, które są w położeniu świateł mijania, również zmieniają swoją tak jakby intensywność światła. Wydaje mi się, że ten problem będzie coraz częściej spotykany i tych samochodów będzie jeździć dużo, dużo więcej, dlatego zwracajcie uwagę, gdy jeździcie takimi samochodami, ponieważ otoczenie nie zawsze musi być na tyle ciemne, żeby używać tych świateł. Ja wiem, że one są naprawdę fajne i wygodne, natomiast pamiętajcie o osobach, które jadą z przodu i niekoniecznie to, co one widzą, jest dla nich przyjemne. Dlatego wydaje mi się, że to wszystko, co chciałem Wam opowiedzieć w tym materiale. Jeśli materiał Wam się podobał, skomentujcie, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Autonomis. Pozdrawiam Was, cześć!